Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Pan Gremlin i słuchajcie, tak jak to było powiedziane w, na jednym z odcinków, e, w ramach projektu Parkur ścigam się nie tylko z innymi twórcami, ale również i z widzami. Dzisiaj jest ze mną Julek.
Witam.
Siemka. I jesteśmy na serwerze CubeCraft. E, także Julek m, tak naprawdę weźmie za chwilę, wpisze komendę e, i, i weźmie w duelsach po prostu tą samą mapkę parkour i wygra ten, kto ją zrobi szybciej na czas e, i w zasadzie wtedy gra się zakończy. Także tyle, myślę, że tytułem wstępu. Wy wiecie, że macie zostawiać łapki w górę, komentarze i subiki. No i też w komentarzach piszcie, kto by chciał ewentualnie kolejną osobą się zmierzyć. No i dobra, e, możemy zacząć. Okej. Okay. E, Prison. Podobno jedna z trudniejszych mapek. Ja na niej jeszcze nie grałem ani razu. Aha, okej. Ajej.
Ajaj. Ale to będzie.
No.
Myśl. Dobra. Aha, <laughs> slime blokiem nie wiedzieli.
Serio?
Ej, z drabinki zaciąłem na shifcie. Na drabince powinien działać shift, nie?
E, chyba nie. Właśnie. Na, na
Dobra, to już. Trafię na drabinkę skoczyć, to jest już powiedzenie.
ja nie mogę do, doskoczyć do tego bloku przed drabinką.
No to, to. Dobra, jest.
Ej, serio? Najlepsze jest to, że ja chyba po prostu, nie wiem, możliwe, że zmęczone palce, bo dzisiaj e, trenowałem jeszcze na tym serwerze godzinę wraz z zielonymi ogrami.
Ty, a tu gdzie mam iść? Ty, gdzie mam tam pójść?
A nie wiem.
Się zagubiłem.
Okej. Uff. Tam mi coś ten.
Aha, dobra. Czekaj.
Okej.
Nie no, ja jak, jak ja widzę, jak ty stoisz, to jest tragedia.
Ja stoję?
No tak bardzo wolno.
A. No widzisz. Ale jesteśmy w tym samym miejscu, chłopie.
No ja już byłem tam po drugiej stronie.
Ja właśnie do, do tej drugiej strony doskakiwałem właśnie.
Nie wiem. No ja nie wiedziałem, gdzie tam skoczyć.
Nie mogę, jestem naprawdę mierny. No, super.
Co, co powiesz o mnie?
No to jesteś jeszcze mierniejszy, ale...
Aj!
Patrzę, jak ja gram, to jest tragedia. Uuu, to prawda, mogę się rozgrzać.
Jak się będziesz czuł, jak przegrasz z tak miernym graczem, co?
Odinstaluję komputer.
<laughs> Odinstaluję komputer. Jak...
Widziałeś kiedyś latający komputer?
Jaki?
Latający.
No nie raz.
To zobaczysz powtórkę.
Najczęściej laptopy. Dobra, zmienię sobie układ klawiatury.
Nie, to P C poleci. Ale tryhard. Ło. Tak, tak nie doleciał.
Jesteś już na tym drugim? Po tej drugiej stronie?
Właśnie doskakuję.
A, no to mniej więcej jesteśmy w podobnym momencie.
Żartowałem. Ja się nie zatrzymuję.
Noż! Dlaczego? Najlepsze jest to, że ja jeszcze z dwie godziny temu nie umiałem skakać na szlamach. Na bloków szlamu. Bo się to...
No tam po prostu spać nie klikasz, oni ci tam wybijają.
Tak, wiem. Eee, ale miałem to, że automatycznie naciskałem tą spację.
Ło! Dobra, teraz pokazałem. No jak chcesz dalej polecieć, w sensie do przodu, to musisz tak typowo, nie wylecieć, tylko do przodu polecieć, to musisz kliknąć spację.
Mhm.
No a z tych bloków szlamu to jedyne co w Minecrafcie robię, to windę chyba.
Ajej.
O.
No, z nich się fajną robi windę.
Dobra.
To się do wielu rzeczy przydają się bloki szlamu i do automatycznych drzwi.
Hmm. Dobra, tak to się robi. Dobra. To jest checkpoint jakiś. Jak tu będą sto osiemdziesiąt, to się przecież popłaczę.
Ajajajaj.
Nie mogę, nie mogę.
Akurat musiało nam wylosować jedną z trudniejszych map.
Ja tam nie narzekam.
Kto dotarł do tego, do tego miejsca, w komentarzu pisze e, widzowie oszukują. Przypnę mu serduszko.
Nieprawda.
Co nieprawda? Aha, nie widzowie, tylko Julek. No dobrze.
W którym momencie cię szukałem?
No mówiąc, że jesteś słabszy.
Dobra, przypadkiem, nie oszukujmy się.
<laughs>
<laughs> Nie mogę, byłem już na tym następnym, następnym etapie.
Okej.
Jo, jestem naprawdę mierny.
Ajajaj.
Przegrano z klawiaturze, gdzie shift jest mniejszy niż... Nie powiem co.
Niż mój mózg, rozumiem.
No, się wydaje, że takich rozmiarów to nie jest.
Ej, czemu ja skaczę w powietrzu? A, jest większe, no rozumiem. Hop. Hop.
Jakbym ci stał zdjęcie tej klawiatury, byś musiał na niej grać, to się przeżegnał chyba. Dobra, jest, udało się. A tu gdzie? A, ich posrało chyba.
Serio?
Dobra, szybko, gdzie jest Gremlin? Trzeba zobaczyć. A ty nawet się...
Ja jestem sam... E, no, pierwszego nie mogę, wiesz, tego ukończyć, tego przeskoczenia przez tą cholerną...
A ja po jakichś niewidzialnych drabinach muszę latać.
O damn. Aj, a, uff.
O.
Uff.
Grałem.
<laughs> Prawie, że się cieszę. Zakończyłeś moją męczarię. No i nic, moi widzowie, jak widzicie, e, ja dostałem e, baty.
Łatwo.
E, I myślę, że też fajnie by było, żeby osoba, która by chciała ze mną też nagrać, żeby też mogła nagrać swoją perspektywę, żeby nie było tylko i wyłącznie odcinka takiego jak dzisiaj, czyli z failami moimi.
Dokładnie. Zostałeś zdeklasowany.
No ale cóż.
To nie mogłem nagrać, ale to już za późno.
No, Julkowi, moi drodzy, gratuluję oczywiście w komentarzach. Ja już mu daję.
Następnym razem gramy o pieniądze. Musisz potrenować.
Ale to muszą dać przynajmniej te dwadzieścia łapek w górę. To wtedy może zagrać o pieniądze.
A pieniądze?
No, będzie, ten, będzie wtedy, każda łapka w górę będzie warta jedną złotówkę. Także,
Dwie dychy? No. No, dla mnie to łatwe pieniądze są. No co tam posłowo.
no, mam nadzieję, że oni mnie nie puszczą z torbami, nie, nie zrobią nagle tysiąca łapek. <laughs>
Nie wiem, czy ja nawet tyle bym pozbierał.
No, komputer sprzedaż.
Aż same łapy, żeby było więcej.
Wątrobę, matkę, córkę, siostrę, wszystkich, no, zostawisz.
Wiesz, rodzinę. Ciebie też.
No, także pamiętajcie o łapeczkach w górę i pogratulujcie Julkowi. Dzięki za dziś, trzymajcie się, siema!